Dla mnie osobiście, dla Katarzyny Sowy, ale również dla Fundacji Bajkowy Las, jak sama nazwa wskazuje, jest to niezwykła nagroda. Ja się bardzo cieszyłam z racji tego, czym zajmuje się fundacja. Prowadzimy leśne przedszkola, jedyne tutaj na Opolszczyźnie, i jakby wszelkie działania kierujemy w obszarze właśnie przede wszystkim edukacji alternatywnej, ale również profilaktyki zdrowia psychicznego. Opolska niezapominajka, do tej pory mam na bransoletce, noszę symbol tej nagrody. Stoi u mnie w domu ciągle na wyjątkowym miejscu w kuchni. Wszyscy goście, którzy przyjeżdżają, zawsze, zawsze ją podziwiają. Niezapominajki to są kwiatki z bajki. <laughs> Tą piosenkę śpiewała mi moja babcia. Dla mnie jest to po prostu symbol takiego dzieciństwa, radości, szczęścia, no i życia blisko natury. Dlaczego jako dla organizacji ta nagroda z mojego punktu widzenia jest taka ważna? Dlatego, że dużo łatwiej jest działać w grupie, tak? Czyli to wsparcie naprawdę nam, organizacjom pozarządowym, jest bardzo, bardzo potrzebne i ja się ogromnie cieszę, że działam właśnie na terenie województwa opolskiego, bo te relacje i w ogóle ta współpraca z mojej perspektywy jest przede wszystkim efektywna. A to po to prowadzimy fundacje, organizacje pozarządowe, po to właśnie, żeby działać, tak, społecznie, więc środki, które są nam przyznawane i nagrody, one wiadomo, że jakby z mojej perspektywy nie zmieniają naszej aktywności i tego, że my w dalszym ciągu będziemy działać, bo dla mnie prowadzenie leśnego przedszkola i działania właśnie w obszarze edukacji alternatywnej, pedagogiki lasu to jest po prostu moja misja. Także dziękuję ogromnie, naprawdę, że pamiętaliście Państwo, że jestem tutaj z Wami i bardzo się cieszę. Gratuluję też wszystkim osobom, które są zdobywcami tych nagród i ja wracam często wspomnieniami też do tej uroczystości, bo ona naprawdę była sama w sobie po prostu niezwykła, także bardzo dziękuję.